Oto w nowej serii. Dzisiaj jesteśmy dziewczyną na żeńskim koncie i dzisiaj pokażę wam taki poradnik, bo <clears throat> zapowiadam nową serię poradnikowe Movie Star Planet, co mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i zostawicie łapkę w górę. Więc no, przejdźmy do odcinka. W tym poradniku to jest mój pierwszy odcinek. Nie wiem, ile będzie, ale mam nadzieję, ale to będzie chyba główna seria na tym kanale. No więc tak, musimy dzisiaj poradnik, jak wyglądać ładnie. No i taki, ja już trochę zmieniam tutaj makijaż i oczy, ale jednak potrzebuję więcej. Więc wykonujemy zadanie. Udało się. Znowu misja zaliczona. Teraz może kupmy coś, ale jeszcze przejdźmy do jakiegoś pokoju w High Score ze zwierzakami. Wziąłem trochę z Emonisie, ponieważ ona ma trochę mniejszy level i może mieć mniej lagów. No jest ich mniej. A teraz sobie coś kupmy w sklepie. Jakąś zacznijmy od animacji, wiem, powinienem zacząć od ubrań, ale wolę animację. Niech będzie z Level Up. Taka jest fajna. Witam. Niech będzie coś takiego. Kupmy jakiś ubogi strój. Wiem, że za tą ilość pieniędzy raczej nic nie kupię, ale jednak może coś znajdę. Na pewno tego nie kupię. <laughs> Ha, obrzydliwe. Więc postanowiłem sobie stworzyć w Design Studio, bo teraz są bardzo ładne ubrania. Co by tu wybrać? Może tą koszulkę. Taka szkolna. Skupmy. Gotowe. Teraz zacznijmy od jakichś spodenek. Chyba dać sukienki, ale spódniczki to znaczy, ale weźmiemy jakieś spodenki. Oczywiście też kupuję. Kupię te buty.
No i to tyle. Oprócz włosów nie kupiłem, ale włosy będą później. Czy filmy będą się na tym pojawiać kanale? Być może tak. Na tym koncie, przepraszam. Być może tak, ponieważ no jest dosyć zadbane i je oddam, tak. Więc niedługo będzie konkurs. Jak będzie miało to konto 10 level, to je oddam, więc no liczę na pozytywne komentarze. To tyle. Trzymajcie się, no i pa.